Proszę Państwa, jak i kiedy dostarczać do kancelarii dokumenty? Dokumenty dostarczamy jak najszybciej. Najlepiej by było, gdybyście to Państwo zrobili do piątego każdego miesiąca, kiedy to jest w naszej umowie. Oczywiście podchodzimy do tego, dzień dobry Pani Małgosiu, podchodzimy do tego łagodnie. Jeżeli jest niedziela, Państwo wyjadą na urlop, nie ma kar za to, że dostarczycie Państwo dokumenty szóstego czy ósmego. Natomiast w jaki sposób możą, mogą Państwo dostarczać te dokumenty? Proszę Państwa, albo osobiście przynieść do siedziby kancelarii w Warszawie, w Markach, w Białymstoku, czy w Wołominie, czy w Lubaniu na przykład. Możecie też Państwo zamówić kuriera, naszego kuriera, który z, nas, z nami współpracuje na stałe, ale ostatnio coraz bardziej popularnym sposobem stał się portal klienta. Bardzo dużo naszych klientów wystawia faktury w sprzedaży w portalu klienta i jednocześnie też dostaje faktury mailem od swoich kontrahentów i wystarczy myszką przeciągnąć z maila, z załącznika do portalu klienta i faktury już są w kancelarii.